Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i całego stworzenia. Bo jesteśmy stworzeniami. Ojciec Pio często to podkreślał. Nie jesteśmy bogami, tylko stworzeniami. Dziećmi Boga. I to ładniej brzmi i bardzo pokornie. Na początek przeczytam wam mój wiersz. <clears throat> Są takie krainy. Są takie krainy, równiny, jeziora, lasy, zwierzyna doskonała, gdzie wszystko jest tak, jak pragniemy, według własnego bodźca piękna, gdzie wolność jest większa od łańcuchów galaktyk, a uśmiechy podobne do urodzajnych pomarańczy. Są takie krainy w uśpieniu naszych marzeń, z innym uczuciem przychodzą drgania i pęka smutna przestrzeń życia. Pytasz, gdzie są te krainy? Są, na pewno są. Myślisz o nich co dnia, pragniesz ich w każdej chwili, szukasz ich na wysypiskach sklepów, na wystawach sklepów, w domu mody i nad spokojnym jeziorem. Twoje usta o nich mówią, ramiona obejmują. W każdym sezonie kołyszesz je poezją i zielenią. Są bardzo blisko. <clears throat> Oczywiście te krainy są w naszych marzeniach, w naszych pragnieniach, w naszej wiedzy o niebie, którą staram się przekazywać, jak nam podał Ojciec Pio. I są te krainy bardzo blisko, bo w naszej duszy, która widzi te krainy, na razie sobie to przez ciało tylko wyobrażamy. Bo Ojciec Pio właśnie mówił, że ciało zasłania nam niebo. Materializm, ten cały świat, ten cały kosmos zasłania nam niebo. Dlatego jest nam smutno z tego powodu, a z drugiej strony wiemy już przez tą wiedzę właśnie, że jest to bardzo blisko.
A jeszcze z drugiej strony ojciec Pio mówił, że ten świat, ta ziemia ma coś z nieba. Bo przypomina trochę nam niebo. Mamy kwiaty, mamy łąki. Jak Bronia schodziła na rozmowę z Ludwikiem przez panią Krysię tam, bo zmarła wcześniej, to mówiło, jak tam jest pięknie, jaka jest piękna zieleń, jakie ptaki piękne. Wszystko jest. To, co sobie tutaj stworzyliśmy, w jakiś sposób przechodzi na, na drugą stronę. I jeszcze sobie to potem pogłębiamy, poszerzamy, jeszcze bardziej modyfikujemy na swój sposób, dla siebie. I każdy robi to samo. Każdy stwarza jakieś swoje niebo, prywatne niebo, bo tam jest indywiduum, ojciec Pio mówił, i to prywatne niebo dzielimy się z innymi prywatnymi niebami i jeden zachłystuje się pięknem drugiego. I na tym polega miłość, poznawanie, piękno, tak jak tutaj, sztuka, podziwianie piękna, to jest chwalenie, wielbienie. Na tym polega niebo. I troszeczkę już tego tu mamy, przynajmniej w wyobrażeniach. A czasami pójdziemy do lasu czy gdzieś na łąkę, wiele kwiatów, pomimo że tam jest na samym <laughs> dnie tej łąki, to wiemy, co tam się dzieje. Jedna wielka walka, ale taki tu jest ten system. I nie przeskoczymy tego systemu. W niebie takie rzeczy się już nie, nie dzieją, tam nie ma żadnych układów pokarmowych, żadnej walki, rywalizacji, zjadania jeden drugiego, to by nie było niebo. To by znowu był czyściec, taki jak mamy tutaj. Więc tam jest inny świat. Kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego życzę. Oczywiście wkładamy do koszyczka wszystkie nasze sprawy osobiste, państwowe. Módlmy się za Kościół, żeby przetrwał ten atak, bo ojciec Pio zapowiedział, że będzie wielki atak. Wspomnę tylko też o, o mordzie, mordzie smoleńskim. To był, to był mord, to nie był wypadek, to był zamach, ojciec Pio mówił. <clears throat> To był zamach, więc pan Macierewicz ma rację. Te wszystkie badania przeprowadzili i to się wszystko zgadza. Natomiast ta lewacka strona, no nie, bo ona była po części odpowiedzialna za to, nie chcę się przyznać. No ale trudno, tak jest, jak jest, wszystkim trzeba wybaczyć i kochać. Ale prawdy trzeba szukać. I wkładamy do koszyczka wszystkie te nasze sprawy.
Sprawy telewizji T V P Info, która została ukradziona, zniszczona, ale z drugiej strony wszystko się odnawia. Mamy Republikę, mamy w Polsce kropka p l, narodowe media, więc Republika już jest na całą Polskę w kanale pięćdziesiąt jeden. Można oglądać w telewizji. Tam się dowiecie dużo prawdy, dużo informacji potrzebnych dla patriotyzmu, dla iskry z Polski również, bo tam jeszcze jest ta wiara, jest jeszcze Bóg, a w tych innych telewizjach nie ma już nic. Samo piekło. <laughs> Za wszystkich więzionych przez tą koalicję trzynastego grudnia w więzieniach, którzy siedzą niesłusznie, bo oni robią tylko, pokawi-, pokazowi-, pokaz-, pokazują tylko takie różne rzeczy, żeby się bać i lękać. Więc to nie wolno takich rzeczy robić, dlatego wszystko się powinno inaczej kiedyś ułożyć, żeby nie było już partii, tylko demokracja bezpośrednia. Wtedy byśmy uniknęli takich rzeczy. <clears throat> A przede wszystkim musimy wierzyć w Boga, a nie w różne ideologie śmieszki, śmieszne. <clears throat> To modlimy się. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. <clears throat> Od złego się zbawić nie jest łatwo, jak widzicie. Jezus sobie nawet z tym nie poradził. Mówi się, że zbawił wszystkich. No a jak zbawił, jak wszyscy jesteśmy dalej podzieleni, dalej mamy rysy na duszy, musimy dbać o doskonałość i starać się. Więc sami musimy się zbawiać. Jezus podał rękę, Bóg podał rękę pierwszy, jak ojciec Pio mówił, żeby do, do powrotu do nieba, ale musimy nad tym sami pracować, bo zepsuliśmy i teraz musimy to naprawić. I ten rząd psuje Polskę i będzie potem musiał za to odpowiadać i naprawiać to. Proste jak nie wiem co. <clears throat> Więc czytam parę myśli z drugiego tomu. Z braku oryginalnego piękna nic na ziemi nie potrafi człowieka w pełni nasycić. To możliwe staje się dopiero w niebie. Dusza więcej pragnie niż kosmos oferuje. Dlatego tyle jest oczekiwań i tęsknot nigdy niezaspokojonych. Jeśli myślisz, że coś robisz w rozwoju duchowym, To bardzo się mylisz. Wszystko robi za ciebie Bóg. Ty nic. Ty tylko oddychasz. Chcesz, ale nie wychodzi. Jesteś zbyt zmienny. Jako duchowe zwierzęta umiemy przede wszystkim wierzgać kopytami, czyli egoizm. Całe niebo pomaga nam zamienić się w anioła. Jeśli Bóg nie dałby ci wiedzy, wiary, uczucia i miłości, cóż byś uczynił? Wolność potrafi zmienić nas w zło, bo tak chcemy. Widzieliście ostatnio, jak jakaś grupa młodych, <clears throat> dziwnych ludzi, <laughs> oczywiście upitych, narkotyki i tak dalej, atakowali naszych żołnierzy. Pokazują to w telewizji. Co to jest w ogóle? I to są też aniołowie. Jedni strzegą nas przed złem, a drugi, drudzy niedoskonali młodzi, jeszcze takie fircyki w zalotach, atakują, plują, tyłki pokazują, wyzywają przekleństwa. No, widzicie, do czego to lewactwo prowadzi? <clears throat> To rób ta, co chce ta na tym świecie. Do zniszczenia sumienia, do zniszczenia wszystkiego, a potem jak się zniszczy sumienie, to i niszczy się państwo. Struktury państwa się niszczy. Wszystkich się wsadza do więzienia, bo mają zniszczone sumienia. Tak jak nasi rządzący w tej chwili. Więc dalej czytam. Nad burza chyba idzie, bo tam coś grzmi. Więc wolność potrafi zmienić nas w zło, bo tak chcemy. Nad tym boleje Bóg. Zaryzykował, dając nam wolną rękę. I dotrzymuje słowa. Nikomu jej do tej pory nie odebrał. Ty tylko akceptujesz <clears throat> lub nie, a reszta jest za ciebie zrobiona. <clears throat> Dlatego tak ważne jest zrozumienie życia i Boga. I Ojciec Pio mówił, znajdź usprawiedliwienie przed sobą dla wszystkich, nawet dla Boga. Niesamowite zdanie, to jest potęga wiedzy Ojca Pio, jaką przekazał w tym zdaniu. Znajdź usprawiedliwienie przed sobą dla wszystkich, a nawet dla Boga. Dlaczego dla wszystkich, to chyba już możemy to zrozumieć, bo jesteśmy aniołami i musimy wracać, ale dla Boga? Nie mogłem jakoś tego zrozumieć na początku, ale zaraz przyszedł błysk i zrozumiałem. Jeszcze wtedy, jak Ojciec Pio z nami rozmawiał. Chodzi o to właśnie, o tą wolność, że Bóg obiecał, dotrzymuje słowa wolności, a myśmy się porysowali i w tej, z tej wolności źle korzystamy. I Bóg nic nie może zrobić, ponieważ chce, abyśmy zachowali wolność. Nawet jak strzelamy do prezydentów, to jesteśmy wolni.
Ale oczywiście za to, za ten uczynek potem karma wróci i trzeba spłacić. To, co mówił Jezus, do ostatniego szelążka spłacicie. Czyli poprzez reinkarnację będziemy spłacać. Kościół tutaj troszkę popełnił dużo, parę błędów i to dużo nawet, że zakazał mówienia i wierzenia w reinkarnację, ale Ojciec Pio powiedział mi, że Kościół wróci do tego, jak się odnowi. Bo to jest sens, wielki sens i miłosierdzie, o której mówi przez Faustynę, która też rozmawiałem z nią i schodziła do mnie. Gdyby Bóg nie dał ci odczuć, że cię kocha i że ty również jesteś godny Go kochać, wszystkie twoje wysiłki skończyłyby się fiaskiem. Brakłoby ci sił i stałbyś się zupełnie ślepy. Jeśli ludzkość jeszcze istnieje, to dlatego, że Bóg pozwala siebie kochać, nawet ateistom, choć oni o tym nie wiedzą, że także kochają Boga. Bo kto kocha bliźniego miłością prawdziwą, to nawet gdyby ta osoba była niewierząca, kocha Boga. Są małżeństwa ateistyczne, jeśli mają sumienie, bo wszyscy mamy sumienie i wiemy, czy robimy dobrze, czy źle. Ateiści też to samo mają, bo takie same dusze podobne, ale nie wierzą w Boga, bo ich szare komórki na to nie pozwalają. Jakoś się źle odżywiali albo coś i im te szare komórki zastygły. To i tak pójdą do nieba, bo kochają. Miłość jest Bogiem. Prawie wszyscy frustrują się, że nie mogą widzieć Boga. Dlatego stają się niewierzącymi i filozofami. Kochając świat, odczuwamy Boga. W tej chwili fizycznymi oczami nie możemy Go widzieć. To poważna sprawa. Nasza wolna wola o tym kiedyś zdecydowała i mamy tego skutki. Możemy to odwrócić. Właśnie to robimy. Uczymy się, zdobywamy wiedzę odpowiednią i staramy się usprawiedliwiać to zło, jakie istnieje. To nie przez Boga powstało to zło, tylko przez aniołów, ten świat i to zło, którzy wyszli z nieba i stworzyli te światy. I widzimy, że jakieś burze, pioruny biją. Niedawno, pamiętam, coś tam mówili w telewizorze, że grupka w górach dzieci, młodzieży, strzelił tam piorun, poraził chyba dwadzieścia parę osób. Jakoś tak to było.
No i co? <laughs> To jest raj, to jest niebo, to jest fatalny kosmos. Musimy się chronić i uważać w każdym momencie, <clears throat> żeby przetrwać do końca. Przetrwać po to, żeby być dobrym przez to w tym trwaniu. Bo jak tylko chcesz sobie pożyć i nic cię nie obchodzi, ani miłość, ani nic, no to zmarnujesz to życie. Zresztą ojciec Pio mówił, że prawie wszyscy tu marnują życia. Tak mi powiedział. Prawie wszyscy. Dobrze, to teraz <clears throat> z pamiętnika podróżnika. <clears throat> Tak pisałem wtedy, dwudziestego ósmego jedenastego tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. Piątek to dzień, w którym umarł mój Pan. Trzeba z nim cierpieć. Prawie od miesiąca na znak łączności z cierpiącym Jezusem noszę na nogach ostrogi. Na pewno jest to bolesne, szczególnie gdy się idzie. Ofiarowałem to Jezusowi za dusze czyśćcowe i za żyjących tak samo. Chcę pomóc Jezusowi zbawić duszę. Ostrogi na nic, na noc ściągam, na dzień znów je zakładam. To takie jak się psu zakłada takie kolczatki, to można na nogę założyć <clears throat> albo na rękę. Tak praktykowałem, bo chciałem. <clears throat> Chcę pomóc ostrogi. Mhm. Nigdy czegoś takiego nie praktykowałem. Spróbować trzeba, aby mieć również na ten temat jakieś zdanie. Wydaje mi się jednak, że do nich trochę się przyzwyczaiłem, bowiem nie wyobrażam sobie teraz bez nich życia. Nie jest to zbyt zdrowy objaw, jak sądzę. Nie cierpiąc, cierpię. To nie jest normalne. Przyznam, że wpływa to wspaniale na moją wolę, umysł i wyrozumiałość, a nie mówiąc już o opanowaniu siebie. Kiedy chce mi się zbuntować przeciw czemuś, przypominam sobie o ostrogach i już panuję nad sobą. Na początek diabeł kusi mnie bardzo, abym nie, abym narzucił sobie, abym nie narzucił sobie takiego cierpienia, abym dał sobie spokój. Rzeczywiście rzuciłem na chwilę. Anioł natomiast podpowiedział, podpowiadał mi tak, mocno, zupełnie coś przeciwnego. Dlaczego to robisz? Ludzie potrzebują twojego cierpienia, twojego umartwienia. Potrzebuje Polska i cały grzeszny świat. Nie rezygnuj, słyszałem. Oczywiście posłuchałem dobrego anioła stróża i założyłem ostrogi z powrotem. Tak chodzę do dziś. Nie wiem, jak długo to potrwa i ile wytrzymam. Znając siebie, na pewno się poddam, zwłaszcza kiedy anioł odbierze mi pociechy.
Jestem, tego, jestem tylko człowiekiem. W tej chwili mam wielką siłę od Boga i mogę je nosić. Niedługo chyba zostanę upokorzony i dłużej nie wytrwam. To jednak boli. <clears throat> O, pada deszcz. Zobaczymy. <clears throat> W każdym razie ukochałem to cierpienie do przesady, bo wiem, iż ono mnie uszlachetnia, czyści i unosi do Boga. Jak dobrze jest cierpieć dla Jezusa. Praktykowałem też biczowanie, zwłaszcza na wakacjach, ale teraz by to <laughs> trochę innych śmieszyło i krępowało, więc zaniechałem. Kiedyś w nowicjacie było to częstą praktyką. Nie znaczy to jednak, że kiedyś na nowo nie podejmę flagelek. W nowicjacie pamiętam, to przed snem tam się <laughs> tłukliśmy tymi flagelkami po plecach, żeby dobrze spać. <laughs> No, ale nie zawsze, bo nie, nie zawsze mm, przełożony pozwolił. Były takie dni, gdzie, kiedy pozwolił, że można. <clears throat> Dla dusz w czyśćcu ograniczyłem również jedzenie. Jadłem tyle i jem, ile potrzebne jest do życia i do pracy. Nie używam żadnych słodyczy i nie słodzę herbaty. Może to przesada, ale takie mam dążenia i nic na to nie poradzę. Mój kierownik duchowy na razie się nie sprzeciwia. Dla Boga jestem gotów zrobić wszystko. Chciałbym nie jeść w ogóle, nie spać, tylko cierpieć i chwalić dobroć boską. Bóg pierwszy wyciągnął rękę do upadłego człowieka. Gdybyśmy zostali bez dobroci Boga, pogrążylibyśmy się wszyscy w ciemności wiecznej. Jest więc za co chwalić Boga. Pozwoliłem, pozwolił nam na tej ziemi żyć i szukać prawdy, szukać wolności i miłości. Pozwolił nam zastanowić się nad tym, co znaczy raj utracony i byśmy chcieli go z powrotem odzyskać. Tę szansę właśnie dostaliśmy za darmo. Chrystus tego dokonał na krzyżu, ofiarował za nas swoje życie i swoje ciało. Umartwienia moje pozwalają mi milczeć, nie roztrząsać spraw innych ludzi. Bóg dał mi wiele do zrozumienia, ale sprawił to On, nie ja, więc we wszystkim staram się Mu podporządkować. Jeśli On chce, to wtedy coś, coś wiem, inaczej nie ma szans. Wtedy też nikomu o tym nie mówię. Wiele natomiast mogę napisać i to często robię. Bóg wzbudził we mnie chęć pisania o wielkich rzeczach. Mam z siebie, <clears throat> sam z siebie jestem niczym. Wspaniale jest nic nie wiedzieć po ludzku, a wiedzieć to, co chce On, abyśmy wiedzieli. Piszę bardzo prostym językiem, używając do tego najprostszych słów. <clears throat> I na koniec wiersz Maćka jeszcze. No, moment, moment, żebym tutaj coś, bo tu mam takie... <laughs> O, dobra. Są ludzie, których kochasz tylko dlatego, że oni ciebie kochają. Inaczej. Są ludzie, których kochasz tylko dlatego, że oni ci służą. Są ludzie, których nie kochasz tylko dlatego, że oni ciebie nie kochają. Są ludzie, których nie kochasz tylko dlatego, że oni ci nie służą. Co zatem uczynisz z resztą, której nie kochasz? To znaczy, co uczynisz z lękiem, który nie pozwala ci ich kochać? Inaczej, co zrobisz z częścią, którą kochasz? Co zrobisz z lękiem, by ich nie stracić? To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości, oglądajcie telewizje prawicowe, konserwatywne, a lewackie omijajcie dalekim, dalekim łukiem, bo to wszystko dąży do materializmu, do ideologii marksistowskiej, leninowskiej, jakiejś tam innej, nowej jeszcze, tęczowej, genderowej i innej. To wszystko niszczy duszę i niszczy świadomość. Jedynie wiara w Boga i to, co jest piękne i szlachetne, wzbudza w nas najwyższe uczucia i myśli. I tego musimy się trzymać. Takie uczucia wzbudza, że osiągniemy życie wieczne. To tyle i trzymajcie się i pa pa.
W moich pismach jest zawarte wszystko to, co mówił mi. Przyprowadzam świętych wielu, by przekazać światło dni. Ojciec Pio mówił do mnie, Bóg dał ci taką głowę, byś zrozumiał wielkie rzeczy, byś wiódł życie nowe. Święci przy mnie wciąż stawali, w moim sercu, w mojej duszy. Ich obecność i prowadzenie moje pióro zawsze ruszy. Siostra Faustyna, królowa Jadwiga, Teresa Wielka, Jan Bosko, Michał Archanioł, z Franciszkiem z Asyżu. On patronem moim jest, z nim umówiłem się na wiele żyć. Wstecz Jan Bosko i Teresa Wielka zawsze przy mnie są. Przy moim pisaniu w mojej głowie światłem świecą w noc. Lekkość w moich słowach, w ważnych sprawach z ich mocy tkwi. Ojciec Pio zawsze.
Mówił, że to dar z góry mi. Ojciec Pio mówił do mnie: Bóg dał ci taką głowę, byś zrozumiał wielkie rzeczy, byś wiódł życie nowe. Święci przy mnie wciąż stawali w moim sercu, w mojej duszy. Ich obecność, ich prowadzenie, moje pióro zawsze ruszy. Siostrą rozmawiałem przez ponad trzydzieści lat. On mi dał duchową mądrość, świętych głosów cały świat. W moich pismach jest zawarte wszystko to, co mówił mi. Przyprowadzał świętych wielu, by przekazać światło dni. W Nowej Hucie wiedzę dostał Wiesław Matuch, tak to szło, by przekazać ją otwartym duszom gotowym na to. Ojciec Pio mu przekazał duchowych skarbów moc, by w świat wyruszył z wiedzą jak najjaśniejsza noc. W Nowej Hucie wiedzę dostał Wiesław Matuch, tak to szło, by przekazać ją otwartym duszom gotowym na to. Ojciec Pio mu przekazał duchowych skarbów moc, by w świat wyruszył z wiedzą jak najjaśniejsza noc.